Cześć, tutaj Damian i moje domowe zoo. Ostatnio byłem bardzo zajęty, bo przygotowywałem właśnie to pomieszczenie, w którym teraz jesteśmy. Witajcie w moim nowym pomieszczeniu, jeszcze nie mam dla niego nazwy, w pomieszczeniu do hodowania zwierząt. Jeszcze nie mam tutaj zwierząt poza patyczakami, które tutaj widzicie, ale niedługo będą się tu pojawiać nowe zwierzątka. Założenie jest takie, że miały być tutaj gady i takie, wiecie, zwierzęta terrorystyczne. Tutaj za mną jest taki regał, taki, to jest stary stół warsztatowy, który jest starszy ode mnie. Na nim będą stały terraria. Przynajmniej takie było założenie, ale będą tutaj też gryzonie, ponieważ chcę tutaj przenieść moje koszatniczki i przygotuję dla koszatniczek taką fajną, nową klatkę z takim naturalnym biotopem. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie i niedługo będę ruszać z przygotowaniem właśnie tej nowej klatki, więc będzie ciekawie. A w międzyczasie na kanale pojawiło się 1000 subskrybentów, więc bardzo Wam za to dziękuję, fajnie, że jesteście. No i z tej okazji tak sobie pomyślałem, że nagram film, w którym pokażę wszystkie moje zwierzęta. Jesteście ciekawi? Zobaczmy, co tam hoduję. Witam teraz w moim gryzoniowym zakątku. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to ja bardzo lubię gryzonie, więc zobaczmy, co tutaj jest. Wezmę sobie smakołyki, takie ciasteczka, które bardzo lubią moje koszatniczki. Koszatniczka. To jest Sven, moja koszatniczka. Koszatniczki niedługo się stąd przeprowadzą do tego pomieszczenia, które pokazywałem wcześniej, dlatego że tam zrobię im może jakiś fajniejszy wybieg, a poza tym tu się zrobi wtedy miejsce. Może na coś nowego. Zobaczymy. Dobra, wracaj tutaj. Druga koszatniczka, gdzie ty jesteś? Schował się tam za kołowrotkiem. Dobra, Olafa nie będę wyciągać, bo on tego za bardzo nie lubi. Te wszystkie gryzonie, które tutaj mam, pochodzą z Ameryki Południowej. Koszatniczki żyją w Andach, podobnie jak szynszyle, tylko że na trochę innej wysokości. Świnki morskie, czyli kawy domowe, też pochodzą z tamtych rejonów. Oj, no zawsze się tak obrócisz, że cię nie widać. I macha mi tutaj ogonkiem. Zaraz cię ugryzę ten ogonek. Żartuję, nie można gryźć koszatniczki w ogon, bo jej odpadnie. Zawsze to powtarzam, to jest tak zwana autotomia, czyli taki mechanizm obronny polegający na tym, że odrzuciłaby swój ogon. Odrzucił, przepraszam, bo to jest on. Ale mnie podrapał. Koszatniczki mają bardzo takie ostre pazurki. Bardzo się dobrze wspinają, ale troszkę drapią. Futerko mają takie... No jest mięciutkie, takie milutkie w dotyku. No ale z szynszylą to nie ma w ogóle co porównywać. Szynszyle mają bardzo mięciutką sierść. Hej, czy ty może chcesz już wystąpić? Nie, znowu się wcisnął w kołowrotek. A tutaj jest szynszyl. Szynszyl Aaron.
Weźmy sobie smakołyk. No pewnie. Ty bardzo... Wziął i wypuścił. A chciałem powiedzieć, że bardzo lubisz jeść. Szynszyle to najbardziej puchate, puszyste, mięciutkie stworzenia, jakie w ogóle moglibyście sobie wyobrazić. To jest odmiana barwna, czarny, aksamitny, z takim fajnym czarnym futerkiem u góry i białym brzuszkiem. Pokażesz brzuszek? Chodź. Muszę go trochę przytrzymać, bo on bardzo lubi uciekać, no nie? Z racji tego, że zrobiłem sobie trochę więcej teraz miejsca w tym pomieszczeniu dla zwierząt, które pokazywałem, to chciałbym powiększyć moje stado szynszyli, zrobić w ogóle stado, bo w tej chwili mam jednego szynszyla. Kiedyś tłumaczyłem, że miałem ich więcej, ale został mi jeden. Nie wiem, jak wyjdzie łączenie szynszyli, bo kiedyś próbowałem go połączyć z innym samcem i trochę to nie wyszło. <clears throat> Ale spróbujemy jeszcze raz, więc pewnie w najbliższym czasie będę szukać sobie kolejnego szynszyla. Więcej. W ogóle jakbym miał tak porównać wszystkie moje gryzonie, które w tej chwili hoduję, to powiem Wam, że szynszyle chyba są takie najbardziej czyste, robią najmniej bałaganu. W ogóle może chcielibyście kiedyś zobaczyć jakieś porównanie szynszyli z koszatniczką, szynszyli ze świnką morską albo całej tej trójki. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, może przygotuję taki film. Tutaj niżej są jeszcze inne gryzonie, które mam od całkiem niedawna. Kawia domowa. To jest cynamonek, kawia domowa rasy Sheltie, długowłosy, puszysty, bardzo ciężko ogarnąć to jego futro. On w ogóle robi się coraz większy. Nie wiem, ile ważysz, ale musiałbym go zważyć. Ile on waży? Podejrzewam, że tak z pół kilo to co najmniej, jak nie więcej. Bardzo urósł, od kiedy go tutaj przywiozłem. No i druga świnka morska, czyli Malinka. Malinka to taka rozetka trójbarwna. Jest bardzo, bardzo towarzyska, bardzo przyjacielska. Fajnie się już oswoiła tutaj z nami. Dla Ciebie też mam smakołyk. Dla Ciebie mam paprykę. O, już chrupie. Nawet jak ją trzymam w takiej pozycji pewnie niezbyt wygodnej, ale w jedzenie najważniejsze, no nie? Nieważne jak, ważne, że podają. Słyszycie przy mikrofonie? Pewnie mlaska, co?
Dobra, odkładamy malinkę. Dobra, przejdźmy teraz dalej, zobaczmy, co tam jeszcze hoduję. To jest królik baran francuski o imieniu Józef. To już ostatni królik w mojej hodowli, bo powoli rezygnuję z hodowania królików. Tego też chciałem sprzedać, ale finalnie stwierdziłem, że może jednak zostanie, bo to króliczek, który urodził się u nas, wychował się od małego, no i trochę szkoda. Józef z nami raczej zostanie, ale chciałbym zrobić dla niego inną klatkę, taką z wybiegiem, żeby mógł sobie biegać po trawie. Mimo że moje klatki dla królików są ze 3 razy większe niż takie typowe hodowlane, to jednak uważam, że one powinny biegać po trawie. Za to klatki świetnie sprawdziły się dla innych zwierząt. Zobaczcie nowe kurczaki, które wykluły się ostatnio z inkubatora, który chciałem już wyrzucić, bo poprzednie wylęgi wyszły bardzo kiepsko. A tu niespodzianka. Pierwszy wylęg to 8 kurczaków z 10 jaj, a drugi to 7 kurczaków z 8 jaj. Były to jajka od moich kur Włoszek, więc jak widzicie, klatka dla królików jest teraz przejściowym mini kurnikiem, takim przedszkolem dla kurczaków. A to mi podsunęło pomysł, że w tym miejscu mogłyby zamieszkać przepiórki. Co wy na to? Przejdźmy teraz do dużych kur. Tutaj widzicie kury rasy Włoszki. Są to kury, które zaopatrują mnie w jajka. No i jak widać, został kogut i 3 kury. Ta stara kura niestety niedawno odeszła. W tej chwili stado jest małe, ale niedługo dołączą do nich te kurczaki, które widzieliście przed chwilą. Kolejne kury to silki. Para przepięknych, puchatych ptaków. Myślałem, że w tym roku kupię jajka lęgowe i wyhoduję więcej tych kur, ale jest już trochę na to za późno, więc to plan na wiosnę. A tak a propos, wiecie, po jakim czasie kury silki zaczynają znosić jajka? Moja kura ma już około roku, no i jeszcze nie znalazłem żadnego jajka. Kury pawłowskie wyglądają fenomenalnie z tym upierzeniem. Niestety wylęg był słaby i mam tylko 2 koguty i jedną kurkę, a jeden z kogutów ma niezły charakterek. Za każdym razem, gdy otwieram rano kurnik, ten kogut wyskakuje pierwszy i przegania mnie z zagrody. Zobaczcie, jak to wygląda. Ale odkryłem, że odpuszcza pościg, jeśli da mu się na śniadanie pomidora. Pamiętacie te małe kaczuszki, które całkiem niedawno się wykluły? Teraz wyglądają tak. To niesamowite, jak szybko rosną kaczki staropolskie. Ale to pewnie jedne z ostatnich ujęć, jakie wam pokazuję, bo z kaczek też chcę niedługo zrezygnować. Gdy te już dorosną, pewnie pójdą na sprzedaż. Nie wiem, czy będę miał jakieś inne kaczki, może ewentualnie jakąś inną, mniejszą rasę, ale najpewniej w ich miejsce pojawią się inne zwierzęta.
Mam też mniejsze, ale bardzo kolorowe ptaszki, czyli papugi świergotki. Ta żółta to samica Halinka, a samiec jest zielony i nazywa się Henio. Papugom też chcę przebudować klatkę na fajniejszą, no i mam nadzieję, że znajdę na to czas jeszcze w tym roku. Zejdźmy teraz pod wodę do mojego akwarium. Mam tu neony Inesa, tetry, danio pręgowane, kosiarki, zbrojniki, molinezje, a więc po prostu tak zwane akwarium towarzyskie. Ale niedługo pojawi się u mnie drugie akwarium z biotopem z Azji Południowo-Wschodniej. Jesteście ciekawi, co to będzie? Subskrybujcie i wypatrujcie filmu. Na koniec pozostawiłem te zwierzaki, które najbardziej lubią się przymilać i których umaszczenie idealnie pasuje do mojej obrody. To dwa koty, Władysław i Odyn. Tak w ogóle to żona i dzieci ciągle namawiają mnie na psa, ale nie wiem, czy te koty byłyby z tego zadowolone. No ale póki co mogą sobie spać spokojnie i to w najróżniejszych miejscach i pozycjach. Dzięki, że oglądaliście do końca. Napiszcie mi w komentarzu, które z moich zwierząt jest waszym ulubionym. Możecie też obejrzeć inne filmy na moim kanale. Tutaj macie film z poprzedniego roku, w którym pokazywałem wszystkie moje zwierzęta, a tutaj jest playlista z innymi filmami z domowego zwierzyńca. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!